Technologia, innowacje i doświadczenie projektantów. Blackline Safety dostarcza systemy bezpieczeństwa tysiącom pracowników samodzielnych na całym świecie. Dlatego opracowaliśmy system G7 o zaawansowanych funkcjach bezpieczeństwa dla pracowników pełniących swoje obowiązki samotnie. Opatentowany przycisk alarmu SOS, wbudowana komunikacja GSM, automatyczny przesył danych i najnowocześniejsze sensory zapewnią nową jakość bezpieczeństwa Twojemu zespołowi. G7 to pierwszy detektor przesyłający dane na bieżąco, bezpośrednio do chmury. Dostęp online zapewnia, że już nigdy nie będziesz musiał samodzielnie zbierać danych i tworzyć raportów. Blackline Live umożliwia odbiór alarmów, lokalizację pracowników, odczyt pomiarów oraz przegląd danych gdziekolwiek jesteś. Cała flota urządzeń bezpieczeństwa jest dostępna online. System bezpieczeństwa Blackline G7 zapewnia niskie koszty i dopasowanie do Twoich potrzeb teraz i w przyszłości. Pompka zasysająca, sensory upadku, bezruchu czy gazów, komunikacja głosowa czy detekcja strefowa to tylko niektóre opcje G7, które znajdą zastosowanie w codziennej pracy w Twojej firmie. Poziom bezpieczeństwa swoich pracowników możesz obserwować i analizować samodzielnie lub z wykorzystaniem działającego 24 godziny na dobę Centrum Operacyjnego Blackline. Dzięki temu już nigdy żadna sytuacja alarmowa nie pozostanie bez odpowiedzi. Jesteśmy tam, gdziekolwiek potrzebujesz być bezpieczny.